To, że nie wolno przerywać przewodu P E N i nie stosuje się w takich układach wyłącznika różnicowo-prądowego, wiedzą już nawet stolarze. Szkoda, że nie wiedział o tym elektryk, który montował tę rozdzielnicę. Zobaczcie, przewód fazowy wchodzi normalnie. Tu jest wycięty, zasila te dwa bezpieczniki i linką od spodu zasila zacisk fazowy różnicówki. Ten niebieski, który jest P E N-em, przechodzi pierw przez bezpiecznik. Tu możemy powiedzieć, że następuje podział P E N i wychodzą dwie linki. Pierwsza na taką główną szynę, gdzie podpięte są dwa obwody przed różnicówką i druga linka, która zasila samą różnicówkę. Z różnicówki wychodzi już linka na listwę neutralną, która jest zbędna. Zaraz wyjaśnię dlaczego. Przewody ochronne od nowych obwodów spięte są w jednej listwie, ale nie podłączone do reszty instalacji. Wywalamy nadprądówkę, przerzucamy tamte dwie enki na tę szynę i wymienię te czarne linki na niebieskie. Po modernizacji zamiast bezpiecznika pojawił się zug, który jest miejscem podziału P E N i zasila listwę przewodów ochronnych. Druga linka, która wychodzi z zuga, zasila różnicówkę, a ta listwę po prawej stronie. Ta dodatkowa listwa została zlikwidowana, bo była niepotrzebna. Podobnie jak ten bezpiecznik. Też był niepotrzebny. Dopiero teraz, gdy wykonałem te zmiany, różnicówka spełnia swoje zadanie, a instalacja, można powiedzieć, że jest bezpieczna, bo wcześniej taka nie była. Przewód P E N mógł zostać przerwany.